Cześć, siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, 19:13 i mamy nowe karty. Mamy zawodnika, 12 zawodnika drużyny roku, czyli Cristiano Ronaldo. Mamy panią Pop, jeśli chodzi o 12 zawodniczkę drużyny roku. Mamy też wreszcie zawodników TOTY wyróżnionych, którzy również mają dwa playstyle plus, natomiast jest SBC też o Kwiczę Kwaraskelie i tutaj, nie wiem, chyba jakiś błąd ze strony EA, albo na Futbinie się coś źle wyświetlało, bo z tego, co widziałem, no to ten Kvaratskhelia ma tylko jeden playstyle plus. Wyróżnienie TOTY, no i właśnie, o co tu chodzi? No dokładnie, jeden playstyle plus, no nie wiem, wydawało mi się, że tak jak sprawdzałem te karty, to wszystkie miały po dwa, a nie, dobra, nie wszystkie. Nie wszystkie, faktycznie teraz patrzę na przykład Olgę Carmonę, za chwileczkę oczywiście obejrzymy sobie te karty, nie wszystkie karty mają dwa playstyle plus, no ale sporo tak. No i że Kwicza Kvaratskhelia nie ma, no to lekka przesada, myślę. Lekka przesada. Słuchajcie, 600 tysięcy monet na koncie i jest w sklepie paczka 25 razy 85 plus za 600 tysięcy monet. Ja ją sobie otworzę. 25 razy 85 plus. Zerujemy. Zerujemy te monety. Nie za FC Pointsy, tylko właśnie za monety, żeby tutaj troszeczkę poddymić na start odcinka. Potem sobie obejrzymy tą drużynkę. Z tego, co widziałem, to w zadaniach nic nowego się nie pojawiło. Także jeśli chodzi o zadania, to ten aspekt pominiemy, ale jest też nowa ewolucja TOTY. Także też do niej na pewno zajrzymy. Także łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana na start tego materiału. No ale zacznijmy od tej paczki. Elitarna paczka TOTY, 600 tysięcy monet. Wyzerujemy te monety, wyzerujemy te monety, żeby coś trafić wreszcie. Brazil, SPD i teraz co tu będzie? Manchester United, Casemiro, ale obok, kto tam się pojawi, TOTY nomine. No tylko, czy co tu dostaniemy? No, no, no i to jest Harry Kane! Harry Kane od razu wjeżdża. TOTY nomine. No dobrze, bardzo dobrze. No 180 tysięcy monet w tym momencie kosztuje. Myślałem, że może troszeczkę więcej, ale mamy trafionego TOTY nomine od razu na start, także jak najbardziej jest radość. Pewne przyjęcie plus mocne strzały, także dwa playstyle plus właśnie dla Harry'ego Kane'a, 98 wykończenia, no bardzo ciekawy zawodnik, 4 gwiazdki sztuczek, a 5 gwiazdek słabszej nogi, także tutaj dostał spory upgrade. No wiadomo, zwinność, równowaga to nie jest coś, czego od tej karty oczekujemy i nie ma tego na wyższym poziomie, to w ogóle nie ma co się oszukiwać. Sporo też duplikatów, sporo też kart na wypożyczenia. To sobie damy tutaj. Te karty gdzieś tam porobię z nich SBC, ale to już myślę na streamie. Teraz jeszcze tylko otwórzmy oczywiście te wypożyczenia. Może coś pod Ekstraklasę Games, no na pewno nie. Ta pani bramkarka Karszui, no może, żeby tutaj troszeczkę też ją potestować. 20 meczów wypożyczenia łącznie na tej zawodniczce w tym momencie mam. Dobra, lecimy jeszcze dwie karty piłkarskie TOTY.
Virgil van Dijk by się bardzo przydał, ale jak widzicie, dostaje karty, które już mam na wypożyczeniu. Na pewno pani Renard też wygląda ciekawie, no ale nie jest to Virgil Toty. Nie jest to Virgil Toty na wypożyczeniu, bo Mati i Frimpong. No dwie karty również ciekawe, ale dwie karty również, które posiadam, więc weźmiemy sobie Bonmati i co, 600 tysięcy monet. No dobra, dużo foderu ciekawego dostaliśmy. Jeszcze ikony, Lahm bądź też Xavi. Dobra, weźmiemy sobie Filipa Lahma w takim razie. I jeszcze jedna ikona Toty na wypożyczenie. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może tu coś. Niestety nie, niestety nie. Także niestety te wypożyczenia bez historii. Parę tutaj kart jeszcze, jak widzicie, w formie foderu. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o paczkę. Miało być szumnie, miało być mocno, ale... No nie, no dobra, jest trafiony Kane. Także całkiem nieźle na sam tutaj start tego eventu. Nowa ewolucja, teraz do niej przejdźmy. Gwiazda prawej strony. Niech twoja karta prawoskrzydłowego osiągnie prawdziwy status gwiazdy dzięki ulepszonym statystykom i premii sztuczek technicznych. A i tutaj widzę, że moja kamerka zasłania tutaj całe te wymagania. To czekajcie, to ja sobie ją przesunę gdzieś tu. Tutaj damy w takim razie ten zarys do kamerki. O. Dobra, może jakoś tak być. Max 85, jeśli chodzi o overall. Także tutaj jest spore ograniczenie, ale zobaczmy, jacy zawodnicy to się kwalifikują. No, chociażby Ewelina Kamczyk w informie, Anderson Talisca 84, Serge Gnabry. Co te karty dostają? Na sam koniec +1 do sztuczek. Czy ta ewolucja jest... Ona była dosyć szumnie zapowiadana, ale czy jest aż tak mocna? No moim zdaniem ta Ewo bez szału. Chyba no, że wy znajdziecie tutaj jakąś perełkę, której ja po prostu na pierwszy rzut oka nie widzę, aczkolwiek ja jestem troszeczkę surowy, jeśli chodzi o ewolucję, bo zrobiłem raptem Walkera, Cancelo, nawet Malena nie zrobiłem. Mimo że wiem, że jest znakomity, to po prostu go nie zrobiłem. Dobra, słuchajcie, przyjrzyjmy się teraz oczywiście tym kartom. To jest standardowa nasza procedura tutaj, jeśli chodzi o tych zawodników. Kane'a już oglądaliśmy. Zobaczymy sobie tutaj w takim razie cyk, cyk, cyk. Diani jeszcze tutaj jest, Olga Carmon, Ederson i McCabe. Widziałem, że w zadaniach... Dobra. Ederson, no, dodatkowa opcja, jeśli chodzi o bramkę, jeśli chodzi o Premier League. Ciężko powiedzieć, jak będzie bronić. Myślę, że po prostu nie najgorzej. McCabe, Katie, zawodniczka Arsenalu do zdobycia w zadaniach, ale raczej bez tutaj jakiegoś wielkiego szału i nastawienia się, że trzeba ją koniecznie zrobić. Jest Olga Carmona z Realu, zawodniczka, no ale ona do takich zawodniczek jak Karszwi, czy też słynna Baśka, no to nie ma w ogóle podjazdu. No i też ten Playstyle Plus bateryjka, czyli typowo do kondycji nie jest jakoś mega dobry.
Diani, słuchajcie, ma ciekawe playstyle plus, bo ma wrzutki i ma trivele. 4 na 4, więc tutaj bez upgrade'u w stosunku do jej normalnej karty, aczkolwiek, no mówię, playstyle plus genialnie dobrane, jeśli chodzi o zawodniczkę na prawe skrzydło. 88 wrzutek, 91 krótkich podań. Tylko 4 na 4 boli. To 4 na 4 troszeczkę boli, ale ciekawa zawodniczka. Kim Min-jae. No i tutaj mamy zawodnika, który ma tylko jeden playstyle plus, walka w powietrzu. Solidny, solidny bardzo stoper, jeśli chodzi o ligę niemiecką, jeśli chodzi o Bayern. Myślę, że jak najbardziej w ten sposób mogę go określić. Musiala. No i co, jeden playstyle plus tylko? Naprawdę? I co, duży upgrade dostał? Taki skromny w stosunku do tej karty z Team of the Group Stage, z drużyny fazy grupowej Ligi Mistrzów. Kosmetyczny upgrade, także totalnie, totalnie tutaj Musiala bez szału. No jeśli chodzi o Salaha, tutaj ciekawy jest, bo i ma dwa playstyle plus, oczywiście strzał finezyjny i drugi ten do ekwilibrystycznych podań, strzałów i tego typu odegrań. 4 na 4, więc tutaj dostał też jedną gwiazdkę słabszej nogi więcej. Jeśli chodzi o jego statystyki, to tutaj widzę, że ma takie same jak Inform? Tak, słuchajcie, takie same jak Inform, ale ma jedną gwiazdkę właśnie słabszej nogi więcej, plus jeszcze jeden dodatkowy playstyle, więc też ciekawa karcioszka. Fede Valverde jak wygląda? O, bateryjka plus do przyspieszenia playstyle plus, okej. No Fede złoty był na początku gry bardzo mocny, aczkolwiek też mówimy tu o karcie, która nie ma statystycznych upgrade'ów, bo to jest ta sama wersja statystyczna, co jego karta radioaktywna. No i przechodzimy tutaj do zawodniczki, która jest 12. zawodniczką z drużyny roku. Aleksandra Popp, 4 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki sztuczek, gwiazdki słabszej nogi. 99 siły strzału, 99 skoczności, ale 1,94 m, więc ona takie różnice w powietrzu nie zrobi, jak Cristiano Ronaldo, którego za chwileczkę będziemy oglądać. Także myślę, że też przejdzie bez większego echa, ale jeśli ktoś ją trafi, no to fajnie, bo może sobie troszkę po prostu zarobić, jeśli trafi ją wymienną. Trent Alexander-Arnold z tylko jednym playstylem plus, whipped pass, co uważam, że w jego wypadku, no on miał tutaj długie podania, tak, long ball pass, tym razem ma whipped passa, ale mógł mieć troszkę większy upgrade, chociaż i tak jest bardzo ciekawym wyborem na prawą stronę obrony, jeśli chodzi o Premier League. Jak najbardziej mogę go w ten sposób określić. Vinicius, słuchajcie, zobaczcie, te same statystyki co ten Thunderstruck, którego mam, ale plusem jego to jest to, że ma dwa playstyle. Czyli ma też jeszcze trickstera dodatkowego. Także to jest chyba jedna rzecz, którą się różnią te dwie karty, jeśli sobie tak spojrzymy. Tiki Taka, Rapid Flair, First Touch, Relentless Trivela, First Relentless Trivela. Czy ma tutaj Relentless Playstyle? Może i nie ma, słuchajcie, to może mu zabrali. Zabrali mu tutaj playstyle zwykły do kondycji. Także czasem takie są smaczki związane z kartami, których człowiek może nie zauważyć. No ciekawie to wygląda w takim układzie. Bernardo Silva w tej wersji 91 bardzo przyjemnie się nim grało. Tu ma Playstyle plus Technical plus, do tego ma Incisive Pass, więc dodatkowe lepsze podanie w jego wypadku jest możliwe. To R1X, bardzo ciekawa karta i w znakomitej cenie. Bo jemu się daje styl gry cień i on jest box to box prawie na poziomie Bruno Fernandesa z SBC. Prawie, mówię, bo to niewiele brakuje, żebym go w ten sposób określił. Jeszcze dostał plus jedną gwiazdkę do słabszej nogi. Kwicza Kwaraskelia, moim zdaniem nie warto, nie dostał drugiego playstylu plus. 86 tylko wykończenia, 76 balansu, po prostu niszczy tę kartę. No i Cristiano Ronaldo! Jest i on! <laughs> Haha, bardzo dobrze. Power shot, do tego quick step, 99 siły strzału, 99 skoczności, 99 kontroli piłki, 99 reakcji, 99 jeśli chodzi o opanowanie, więc bardzo ważna statystyka do takiej karty. 99 celności główek. GOAT. Po prostu GOAT. Znaczy, wiecie, tuż za Messi. Znaczy, ja ogólnie nigdy nie byłem fanem Leo Messiego, ale obiektywnie muszę przyznać, w historii top 1 Messi, top 2 Ronaldo i cieszę się, że się po prostu pojawił jako ten 12. zawodnik. Trafiliście już tak jak ja? TOTY nominee? No szkoda, że tego Kane'a, prawda? Mogło być troszeczkę, troszeczkę lepiej, ale jego cena rośnie do góry, jak patrzę. Mówiłem, że 180 tysięcy, gdy go trafiałem. Dzięki za ten odcinek, dajcie znaka, co tam u was, jak tam trafy. No i do zobaczenia, do usłyszenia.